Zastanawiałeś się, jak wyciągnąć bitwę i jak rozbudować swoje miasto, jeśli nie masz dostępu do marketu? W wielu przypadkach market to być albo nie być w bitwie, ale co w przypadku, jeśli nie możesz polegać na wymianach handlowych? W tym materiale pokażę Ci, na jaką ekonomię kłaść nacisk, jakie budynki stawiać w pierwszej kolejności i jak pokierować swoją wioską, abyś odniósł zwycięstwo praktycznie z każdym przeciwnikiem. Oglądaj, ponieważ na koniec pokażę Ci przydatne triki, jak wytrącać przeciwnika z równowagi, aby przechylić jeszcze bardziej szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Oglądaj i czerp wiedzę z tego materiału pełnymi garściami. Oczywiście moje chłopki roztropki pogrupowane, 6 idzie do młyna, reszta buduje ratusz. No i pamiętajcie, że w kolejce od razu kolejkujecie sobie budowę kopalni złota. Złoto to wasz przyjaciel, podobnie jak żywność. Ale to już wyjaśniałem w innym materiale. Podlinkuję wam go na koniec tego odcinka. Reszta chłopów magazyn i tutaj odsyłacie część chłopków do drewna, część do kamienia. Pamiętajcie, gramy bez marketu, czyli sobie nie wymienimy surowców, więc musimy rozdzielić swoje siły. Produkujemy chłopów i bardzo ważne, od razu ich rzucajcie gdzieś właśnie, żeby byli aktywni. Nie tolerujemy bezrobocia. Ja tutaj zrobiłem troszeczkę za dużo tych jednostek, chłopków naraz. Wy możecie zrobić spokojnie 5, 6. Akurat w tym czasie zboże dojrzeje, będziecie mogli rzucić swoje siły na żywność. A mój błąd kosztował mnie tyle, że kiedy zbudowałem koszary, to nie mogłem produkować pikinierów, ponieważ było poniżej 400 sztuk jedzenia. A poniżej 400 sztuk jedzenia jednostki nam się nie rekrutują. Taki tip, podpowiedź dla Was. Trzema chłopkami budujecie kopalnię żelaza, choć jeśli gracie Polską, nie musicie tego robić, ponieważ jednostki nie wymagają tego surowca do rekrutacji. Tutaj część swoich sił zebrałem i teraz wszystkie ręce na pokład, zdobywamy pożywienie. Zobaczcie, że troszeczkę czasu straciłem, co spowodowało, że już od powiedzmy 30 sekund powinni mi się robić pikinierzy, miałbym już tych jednostek więcej. Więc na ten błąd zwróćcie uwagę i go nie popełnijcie. Moje jednostki się już tworzą, więc od razu rozsyłam zwiadowców, żeby poszerzyć sobie pole widzenia. Dzięki temu odkryjecie ukryte na mapie kopalnie, ale jednocześnie powiększacie teren widzenia, abyście wiedzieli, czy wasz przeciwnik nie atakuje was z flanki. Da wam to więcej czasu na reakcję, kiedy będziecie widzieć, powiedzmy, kawałek od siebie poruszające się jednostki, a nie kiedy już wkraczają do waszego miasteczka.
Jak widzicie tutaj właśnie pikinierem jednym, drugim i kolejnymi rozsyłam sobie ich w celu poszerzenia mapy, odkrywam nowe złoża. Jednocześnie pamiętajcie o tym, aby swoje kopalnie, zwłaszcza oddalone, zabezpieczyć wojskami. O tym też wspominałem w innym materiale. No ale cóż, trzeba przypominać, ponieważ częstym błędem graczy, jak widzę, i moim z początku gry było to, że nie zabezpieczałem sobie budynków i w przypadku rajdu, flankowania przez przeciwnika moje budynki padały ofiarami mojego rywala. Pierwsze co, od razu rozsyłam dwie grupki, nawet kilku, pięciu pikinierów na bok, aby od flanki zaatakować przeciwnika. Czemu ma to służyć? Przede wszystkim wybijacie go z rytmu. Musi rozdzielić swoje siły, żeby pokonać wasze najeżdżające od boku jednostki, a co za tym idzie, zaczyna się szamotanina, a wy w tym czasie głównymi siłami idziecie od frontu i napotykacie mniej wojsk przeciwnika. Tutaj, jeżeli tylko surowce wam pozwolą, od razu budujcie drugą parę koszar. Mój przeciwnik tego nie zrobił i to dało mi bardzo dużą przewagę, ponieważ na dwie moje jednostki on produkował tylko jedną. Dodatkowo pierwsze upgrade'y, dzięki temu nawet w starciu 1 na 1 wasze wojska mają już przewagę, bo są mocniejsze, silniejsze. Tutaj postarałem się grupować swoje jednostki, żeby nie chodziły pojedynczo, bo to tylko strata wojsk. A co za tym idzie, większą grupą mogłem sobie spokojnie tych rzezimieszków pokonać. Tymczasem tutaj jego pole zaopatrzeniową linię odciąłem, więc zobaczcie, że jego wojska dalej nie szły do mnie na północ i tą moją grupką mogłem spokojnie te wojska, które już tu były, wyciąć. A zobaczcie, że dopiero tutaj jakieś wojska idą, ale ja je cały czas skutecznie grupą czterech pikinierów, trzech już w tym momencie pokonuję. Zobaczcie, co się dzieje, kiedy wysyłacie swoich pikinierów pojedynczo. Zobaczcie, ilu ja ich tu wyciąłem, dopóki mnie nie pokonał. Więc warto sobie te jednostki grupować. Mimo że nie mamy na razie formacji, ponieważ nie stać nas na zbudowanie akademii i nie jest to priorytetem, no to warto jednak grupować te jednostki w kupie, siła, jak to mówią, więc warto o tym pamiętać. Ja oczywiście zasoby zbieram tylko po to, aby jak najszybciej postawić drugi ratusz. Drugi ratusz, więcej chłopów, oczywiście więcej surowców do wykorzystania. Mam dwie kopalnie złota, jedną kopalnię żelaza i tutaj już powinienem tą trzecią kopalnię sobie zajmować, ale skupiłem się na walce, bo widziałem, że Mam przewagę. Żeby wam tutaj to pokazać, mój przeciwnik poszedł sobie w 3 kopalnie złota, ale nie przedłożyło się to na, zobaczcie, produkowanie z innych surowców, drewna czy kamienia. Zapomniał, że gramy bez marketu. Gdybyśmy grali z marketem, jak najbardziej idziemy sobie w złoto, idziemy w jedzenie i te surowce wymieniamy na te, których pożądamy. Tutaj marketu nie macie. Tutaj wam oczywiście też tak, tutaj mówię, ale tutaj w górnym rogu podlinkuję wam, jaką wymianę moglibyście zrobić, grając na 1000 surowców i mając do dyspozycji market. Tutaj rzucił już wszystkie swoje siły, chłopków, roztropków, wszystko. Ja oczywiście pomyślałem, że dobrym łupem będzie zdobycie właśnie niebronionej kopalni. Zobaczcie, co się dzieje, kiedy ta kopalnia jest niebroniona. Ja sobie ruszyłem do ataku, ale kopalnię oczywiście wysadziłem. W tym czasie sobie drugą grupką znów zacząłem nękać mojego przeciwnika od boku. Czyli zobaczcie, że te siły, które tutaj miał, puszczał na północ, ale musiał je też puścić na prawą flankę, aby mnie powstrzymać. Czyli nie dość, że produkuje pikinierów z jednych koszar, to jeszcze te wątłe siły musiał rozdzielać. Tym też budujecie sobie przewagę, warto o tym pamiętać. Zobaczcie, że z tą grupką moich pikinierów nie może sobie poradzić, a tu idzie kolejna chmara produkowana w dwóch parach koszar. Kiedy macie już dwie pary koszar, dwa ratusze, możecie pokusić się o to, żeby budować akademię, aby tworzyć sobie formację, ale do tego czasu pamiętajcie, aby upgrade'ować swoje jednostki, aby cały czas były coraz mocniejsze, coraz silniejsze w ataku i w obronie, bo tym zyskujecie przewagę. Tutaj zacząłem już sobie upgrade'y moich kopalń, o tym również chcemy pamiętać. Nie szedłem już w trzecią kopalnię złota, możecie, ale jeżeli widzicie taką przewagę, to ja w tym momencie tutaj zrezygnowałem z tego, po prostu zupgrade'owałem sobie swoje kopalnie, które do tej pory wybudowałem, bo widziałem, że mój przeciwnik rzuca już wszystko do walki, czyli jest to agonia. Tym bardziej, że tu idziemy pokaźną grupą, a tu od boku idzie jeszcze druga. Więc te wszystkie zasadzki, taktyki i taka ekonomia pomoże wam pokonać praktycznie każdego przeciwnika, jeżeli to mądrze rozegracie i odnieść więcej sukcesów. Jeżeli materiał wam się podobał, oczywiście możecie pozostawić łapkę w górę, ale do niczego nie zmuszam. Na kanale są inne poradniki, zapraszam do ich obejrzenia, a jeżeli pragniesz być na bieżąco z moimi filmami, możesz zasubskrybować kanał, serdecznie Cię do tego zachęcam. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!